Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Instytutu Kompetencji Przyszłości. Dzisiaj powiemy sobie o temacie, który dotyczy wszystkich osób pracujących w dziale sprzedaży, w dziale handlu, sprzedawców, przedstawicieli handlowych. Pomówimy o tym, jak można lepiej sprzedawać, wykorzystując narzędzia sztucznej inteligencji. Na początku opowiem Ci, co będzie zawartością tego filmu, jaki mamy plan na dzisiaj, bo dzisiaj troszeczkę będzie. Przede wszystkim pokażę Ci, jak możesz usprawnić niektóre monotonne rzeczy, jak na przykład pisanie maili. To często w pracy handlowca zajmuje bardzo dużo czasu, a dzięki narzędziom sztucznej inteligencji możemy to znacząco, znacząco przyspieszyć. Po drugie, powiemy sobie też troszeczkę o tym, w jaki sposób możemy przyspieszyć i zautomatyzować analizę potrzeb klienta. Bardzo często po spotkaniu z klientem macie głowę pełną różnych pomysłów, ale potem, kiedy przychodzi do pisania oferty, to nagle część z tych pomysłów gdzieś tam sobie znika i nie jest tak łatwo wcale przenieść tą potrzebę klienta na finalny dokument ofertowy czy wiadomość z propozycją danego rozwiązania. Także dzisiaj powiemy sobie też troszeczkę o tym, ale powiemy też o różnych pomysłach, jak możesz zautomatyzować swoją pracę, wykorzystując proste automatyzacje oparte o sztuczną inteligencję. Tutaj przy założeniu, że korzystasz już z jakiegoś systemu CRM w swojej firmie, który pozwala na integrację za pomocą API z różnymi innymi rozwiązaniami. No i na końcu taki mały gratis i małe mrugnięcie oczkiem, ponieważ powiemy sobie o tym, w jaki sposób możesz stworzyć swojego własnego Szymona Negacza. Pozdrawiamy Szymona Negacza z Wise Business School. No, wiemy, że doradztwo i konsulting to nie są rzeczy, na które każdy może sobie pozwolić. Szymon jest dużym profesjonalistą, a my dzisiaj powiemy sobie, w jaki sposób możemy wykorzystać pewien hack, tak aby stworzyć takiego własnego Szymona Negacza, który będzie siedział sobie na naszym komputerze i będzie nam pomagał przy wykonywaniu zadań związanych z marketingiem i sprzedażą. Także nie przedłużając, zapraszam jeszcze do zostawienia lajka tutaj na początku oraz subskrypcji na naszym kanale i przechodzimy już do samego materiału. A więc zacznijmy od początku. Pisanie maili to jest taka czynność, która towarzyszy pewnie każdemu z nas. No i niektórzy mają tak zwane lekkie pióro i potrafią pisać łatwo, dobrze i szybko. A dla niektórych jest to pewne wyzwanie. Zarówno dla jednych, jak i dla drugich dobrym rozwiązaniem będzie wykorzystanie chatbota do tego, aby przyspieszyć pisanie tych maili. Skorzystam do tego celu z czatu GPT i przygotowałem sobie taki prompt, który pomoże nam na przykładzie stworzyć wiadomość. Załóżmy, że mamy już jakiś dokument ofertowy, dla nas będzie to dokument ofertowy Instytutu Kompetencji Przyszłości i chcemy przesłać ten dokument ofertowy wraz z krótką wiadomością mailową, która będzie takim nawiązaniem do rozmowy telefonicznej. Istotne dla nas jest to, żeby odwołać się do treści tej rozmowy telefonicznej oraz żeby wskazać na odbiorcę, żeby podkreślić jego rolę. Żeby napisać takiego maila, możemy przygotować na przykład taką instrukcję. Na podstawie dokumentu z ofertą przygotuj dedykowanego maila, który przedstawi propozycję dla tego podmiotu.
Załóżmy, że tym podmiotem będzie Wydział Nauk Politycznych i Dziennikarstwa, na którym ja obecnie robię doktorat i mogę sobie z ich strony skopiować krótką notkę, która opisuje ten wydział i wkleić ją do tej instrukcji. Oprócz tego będę potrzebował też informacji o tym, jaki problem wskazała kadra dydaktyczna tego wydziału. To jest informacja, którą możesz wyciągnąć ze swojej rozmowy telefonicznej. W tym przypadku kadra wydziału może mieć problem z tym, że wykładowcy nie rozumieją, w jaki sposób studenci korzystają z sztucznej inteligencji, gdzie mogą rozpoznać różnego rodzaju oszustwa i jakie zasady wyznaczać studentom. Dlatego wklejam tą informację do naszego promptu. Na początku instrukcji wspomniałem również o dokumencie ofertowym i ten dokument będziemy musieli załączyć do naszego modelu. Na tą potrzebę skorzystamy sobie z oferty szkolenia i doradztwa, którą mamy w Instytucie Kompetencji Przyszłości i plik z tą ofertą załączymy do naszego chatbota. A więc klikając tutaj w ten znak załącznika, wybieram prześlij z komputera i dołączam mu plik PDF z naszą ofertą. Na koniec jeszcze w instrukcji dopiszę element, który prosi chatbota o nawiązanie do naszej rozmowy telefonicznej i mamy już komplet. A więc proszę o rozpoczęcie od krótkiego wprowadzenia do naszego instytutu oraz analizę potrzeby jako follow-up do krótkiej rozmowy telefonicznej. Tak przygotowaną instrukcję wysyłam do modelu i otrzymam już gotową wiadomość mailową. Widzimy, że chatbot w tym momencie pisze do nas dedykowanego maila. Dziękuję za rozmowę telefoniczną na temat potrzeb wydziału w zakresie zrozumienia i zarządzania wykorzystaniem sztucznej inteligencji przez studentów. Z przyjemnością przedstawiam dedykowaną ofertę. Informacje, które znalazły się w PDF-ie, zostały wyciągnięte, te kluczowe, do maila i widzimy, że wszystkie są zasadne. Zalecają też konsultacje doradcze i tak naprawdę ten mail może zostać od razu przesłany lub po niewielkiej edycji po stronie handlowca wysłany do klienta. Widzimy nawet, że modelowi udało się wyciągnąć informacje kontaktowe z pliku PDF i on również umieścił je w tym mailu w stopce, podpisując się imieniem Miłosza. Drugim zadaniem, które często jest wykonywane przez handlowców, jest analiza potrzeb klienta. Załóżmy, że przeprowadziłeś spotkanie z klientem lub przeprowadziłaś rozmowę telefoniczną, dysponujesz transkryptem z tej rozmowy i chciałbyś bądź chciałabyś przeanalizować kluczowe potrzeby klienta, przygotować jakąś taką notatkę, którą możesz umieścić w swoim systemie CRM lub w innym miejscu. Przygotowałem na tą potrzebę taką dedykowaną instrukcję. Na podstawie poniższego transkryptu rozmowy z klientem proszę o przeprowadzenie szczegółowej analizy jego potrzeb. Zwróć uwagę na wszelkie wskazówki dotyczące preferencji, oczekiwań oraz ewentualnych problemów i obaw, jakie klient może mieć. Na tej podstawie zidentyfikuj główne obszary wymagające uwagi oraz zaproponuj dopasowane rozwiązania lub produkty, które mogą sprostać tym potrzebom. I tutaj proszę, żeby w swojej odpowiedzi uwzględnił identyfikację kluczowych potrzeb klienta, jego preferencje oraz priorytety, jakieś obawy czy wątpliwości, które może mieć wobec naszej oferty oraz rekomendacje na podstawie oferty, którą również tym razem załączę do modelu.
Tutaj jest jeszcze miejsce, w którym możesz wkleić transkrypt swojej rozmowy. Aby taki transkrypt stworzyć, warto skorzystać z modelu Whisper AI, który jest dostępny w wielu miejscach. Ja korzystam z aplikacji MacWhisper, gdzie mogę przesłać po prostu plik z nagraniem z takiego spotkania i otrzymać transkrypcję. O tym więcej będzie za chwilę. Wklejam teraz transkrypt z fikcyjnej rozmowy i przesyłam całą wiadomość do modelu. Widzimy, że model w kilka chwil przeanalizował cały transkrypt i przygotowuje teraz dla nas notatkę w takiej strukturze, którą wskazaliśmy w jego instrukcji, a więc mamy wypisane kluczowe potrzeby klienta na podstawie tej rozmowy, jego preferencje i priorytety oraz obawy i wątpliwości, które wskazał. Mamy również rekomendacje produktów i usług z tej oferty. W tym przypadku jest to firma zajmująca się sprzedażą i montażem okien. Trzecim elementem, który może pomóc Ci sprzedawać lepiej dzięki rozwiązaniom technologicznym, jest wykorzystanie prostych automatyzacji. Na przykład dzięki platformie make.com jesteś w stanie połączyć swój system CRM, z którego w firmie obecnie korzystasz, z innymi narzędziami, na przykład z Excelem, z Airtable bądź ze swoim mailem. Co więcej, Make.com umożliwia również integrację z modelami sztucznej inteligencji, tak abyś mógł automatycznie tworzyć różnego rodzaju oferty, wiadomości bądź dedykowane dokumenty na podstawie danych wsadowych. Działa to mniej więcej w taki sposób, że umieszczasz swoje dane wejściowe, na przykład w postaci takiego transkryptu z rozmowy, bądź w postaci informacji o tym, jakiego rodzaju wiadomość czy ofertę chcesz wystawić, a automatyzacja samodzielnie zajmuje się przesłaniem tego do odpowiedniego modelu. To może się dziać również kilkukrotnie i w odpowiedzi otrzymujesz już gotowe zadanie. Jest to troszeczkę bardziej złożone i w takim krótkim filmie nie jestem w stanie pokazać Ci, w jaki sposób to można skonfigurować, natomiast istotne jest to, że jeśli jesteś w stanie połączyć swój system CRM z aplikacjami takimi jak Make.com czy Zapier, to jest to bardzo duży potencjał, ponieważ możesz w tym użyć również rozwiązań sztucznej inteligencji. No i teraz czas na ten ostatni element, czyli Szymona. Jak wiesz, Szymon prowadzi kanał na YouTubie, na którym dzieli się bardzo interesującą i wartościową wiedzą z obszaru biznesu, głównie w temacie sprzedaży i marketingu. Zwraca często uwagę na to, że polskie firmy bardzo rzadko posiadają strategię marketingowo-sprzedażową. I dlatego dzisiaj spróbujemy zaprosić Szymona do naszej firmy i poprosić go o pomoc w przygotowaniu takiej strategii. Jak jesteśmy w stanie to zrobić? Poszukajmy może jakiegoś filmu, w którym Szymon mówi o strategii marketingowej. Mamy taki film Strategia sprzedaży i marketingu. Od czego zacząć? Widzimy, że film ma 41 minut i jest napakowany bardzo wartościową i świetnie opowiedzianą wiedzą w tym zakresie. Ja skopiuję link do tego filmu i przejdę do platformy, która pozwala mi przekonwertować ten link na postać pliku MP3. Takich platform jest wiele, ja w tym przypadku skorzystam z platformy YouTube MP3. Klikam przycisk Convert i w ten sposób na podstawie tego linku otrzymam plik dźwiękowy z wypowiedzią Szymona, której udziela on w tym filmie. Następnie taki plik mogę przesłać do modelu Whisper i ja to już zrobiłem dla Was wcześniej, ponieważ całość trwała 13 minut, ten film jest długi, natomiast ten model w przypadku aplikacji MacWhisper, jest to model Whisper AI, Dokonał transkrypcji całego tego filmu i mogę ją teraz wyeksportować w zwyczajnym pliku albo w postaci na przykład podziału na zdania. Wyeksportuję go teraz w postaci podziału na zdania jako plik strategia sprzedaży i marketingu.txt. I ten plik jest oczywiście troszeczkę za długi, abyśmy mogli z niego korzystać bezpośrednio. Dlatego po przesłaniu go do modelu poprosimy go najpierw o przygotowanie krótkiego streszczenia. Poprosiłem o przygotowanie krótkiego streszczenia dopasowanego do potrzeb modelu AI oraz systemu chatbotów GPTs, o których opowiem Ci za chwilkę. Niech model pracuje w tle, a ja wytłumaczę Ci, czym są właśnie GPTsy i chatboty. A więc po stworzeniu czata GPT przez firmę OpenAI, po wypuszczeniu tego produktu w listopadzie 2022 roku, wiele osób zaczęło korzystać z czatu GPT i uczyć się tak zwanego prompt engineeringu. Okazało się wtedy, że świetnie działa wskazanie asystentowi konkretnej roli, na przykład roli specjalisty do spraw marketingu albo specjalisty do spraw sprzedaży. W odpowiedzi na to, w jaki sposób użytkownicy korzystali z aplikacji ChatGPT, firma OpenAI uruchomiła po pewnym czasie możliwość tworzenia własnych chatbotów, które oparte są na takiej dedykowanej instrukcji, która wskazuje konkretną rolę bądź konkretne zadania czy konkretne materiały, którymi nasz własny model ma się posługiwać. I z tego rozwiązania skorzystamy właśnie teraz. Wejdę sobie w czacie GPT tutaj w ten boczny panel, kliknę Odkryj modele GPT i w prawym górnym rogu kliknę przycisk Utwórz. Nazwę ten model Szymon Negacz, opis ekspert do spraw marketingu i sprzedaży. I teraz w tej instrukcji wkleję jemu następujące zdanie. Będziesz moim asystentem do realizacji zadań marketingowo-sprzedażowych. Jesteś Szymon Negacz, znany polski youtuber i przedsiębiorca prowadzący kanał na YouTubie. Oto treść filmu na tym kanale. Teraz wklejam podsumowanie, które wygenerował mi poprzedni chatbot, a w miejscu prześlij pliki mogę przesłać cały transkrypt, który będzie potrzebny. Na koniec instrukcji doklejam jeszcze informację, że na podstawie tych wszystkich informacji ma przyjąć postawę Szymona i w jego roli oraz z jego osobowością będzie pomagał mi w zadaniach związanych z marketingiem i sprzedażą. Ja jestem Hubert i prowadzę szkolenia ze sztucznej inteligencji. Mogę tutaj dodać jeszcze bardziej zaawansowane funkcje, o nich opowiem Ci w innym filmie na naszym kanale, a w tym momencie możemy już kliknąć przycisk Utwórz. Zaznaczamy jeszcze, kto ma dostęp, w tym przypadku niech będę to tylko ja. I zapisujemy ten model. I w ten sposób nasz model GPT przyjmie postać Szymona, będzie miał informację, dostęp do jego bazy wiedzy, a przynajmniej do tej wiedzy, którą podzielił się on w tym danym filmie. Oczywiście takich filmów możemy wybrać więcej, możemy wybrać inne filmy. Klikamy przycisk Wyświetl model GPT i przechodzimy już teraz do okna. Napiszmy: cześć, czym możesz mi pomóc?
I dostajemy odpowiedź: cześć, jestem Szymon Negacz, znany polski youtuber i przedsiębiorca, mogę Ci pomóc w tych zadaniach. No i teraz możemy na przykład poproszę o przygotowanie strategii dla tej oferty. I prześlemy mu już tą ofertę, o której mówiliśmy wcześniej i zobaczymy, w jaki sposób zostanie przygotowana dla nas strategia sprzedażowa. No i dostajemy informacje, o których mówił Szymon, ale już w naszym kontekście. Także możemy połączyć jego wiedzę z naszym inputem, z naszą ofertą, z naszą firmą i w ten sposób osiągać więcej. Nie musimy wydawać pieniędzy na doradztwo i konsulting. To wszystko na dziś. Na koniec zapraszam Cię jak zwykle do zostawienia lajka oraz subskrypcji na kanale Instytutu Kompetencji Przyszłości. Już niedługo będzie tutaj coraz więcej filmów i do zobaczenia w kolejnym z nich.